Dzień dobry, witam Państwa. Dzisiaj na rynku głównej pary walutowej możemy obserwować wzrost. Rozpoczęły się one już w sesji azjatyckiej, a na otwarciu w Europie kurs ustanowił nowe lokalne maksimum na poziomie 1,3730. Obecnie kształtuje się on wokół wartości 1,3720. Na polepszenie nastrojów na rynku głównej pary walutowej nadal mają wpływ wczorajsze doniesienia o możliwości podwyżki stóp przez Europejski Bank Centralny, a także oczekiwania inwestorów w stosunku do zakończenia konfliktu w Libii, które według nich mogą nastąpić w niedługim czasie. Na parach złotowych również możemy obserwować umocnienie polskiej waluty. Kurs USD PLN kształtuje się na poziomie 2,8830, a euro PLN na poziomie 3,9560. Polepszenie nastrojów na euro-dolarze pomogło także złotemu na odrobienie wczorajszych popołudniowych strat wywołanych gołębią wypowiedzią członkini RPP Elżbiety Chojny-Duch. Na dzisiaj przygotowano 4 publikacje makroekonomiczne. O godzinie 10 poznamy dwie publikacje z Polski. Pierwsza będzie dotyczyła stopy bezrobocia, dla której analitycy spodziewają się wzrostu do poziomu 12,9% w skali rok do roku z poziomu 12,3% w skali rok do roku. Kolejna informacja z Polski będzie dotyczyła sprzedaży detalicznej. Tutaj analitycy spodziewają się spadku do poziomu 8,7% w skali rok do roku z poziomu 12% w skali rok do roku. O godzinie 11 poznamy dane ze strefy euro. Będą one dotyczyły zamówień w przemyśle. Tutaj eksperci spodziewają się także spadku do poziomu 16,2% w skali rok do roku z poziomu 19,9% w skali rok do roku. Ostatnią informację poznamy o godzinie 16. Będzie ona dotyczyła rynku nieruchomości w Stanach Zjednoczonych. Poznamy ilość sprzedaży domów na rynku wtórnym. Tutaj także spodziewany jest spadek do poziomu 5 240 000 i spadek ma wynieść 40 tysięcy. To wszystkie informacje, jakie przygotowaliśmy dzisiaj dla Państwa. Życzę Państwu miłego dnia. Do widzenia.